Gościem redakcji Tygodnika Poradnika Rolniczego jest poseł Stefan Krajewski, reprezentujący Polskie Stronnictwo Ludowe. Jest to moim zdaniem największy autorytet, jeżeli chodzi o sprawy rolnicze w Polskim Stronnictwie Ludowym. Młody człowiek, czterdziestolatek, mający oby-, obycie i w praktyce oraz jako zarządzający swojego czasu Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Białymstoku, oddziałem oczywiście, czyli zna się od kuchni, też na, od unijnej kuchni mocno na rolnictwie się zna.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, w tym numerze Tygodnika Poradnika Rolniczego, w czterdziestym siódmym konkretnie, to jest czterdziesty siódmy numer, po raz kolejny jest poruszona sprawa nieszczęsnej aplikacji suszowej. I w skali makro jest poruszona, że rolnicy narzekają, nie mogą się zalogować i mają kłopoty z tą aplikacją. I w, w, na podstawie przykładu rolnika z województwa lubuskiego, gdzie aplikacja w ogóle nie wykryła suszy w kukurydzy na jego olbrzymiej działce, twierdzi, że jest wszystko w porządku.
To,
I, i, i w ogóle, czy ta aplikacja, ludzie mają spiskową teorię, yy, spiskową teorię mają i dzwonią do nas, do redakcji, mówiąc, że ta aplikacja jest specjalnie tak zrobiona, że rolnicy dostali mniej, że jak zwykle chłop dostaje po dupie.
to piękne słowa, piękne zapowiedzi rządzących, jak to będziemy wspierać rolników, których dotknęła susza, do których dotknęły anomalia pogodowe na podstawie aplikacji, która ma zaciągać dane z Instytutu z Puław i pokazywać, czy była w danym obszarze susza, czy też nie. Jest to spięte też z klasą bonitacyjną gleb, więc w wielu miejscach okazuje się, że mimo tego, że tych opadów nie było, na podstawie tej aplikacji można wywnioskować, że w tym obszarze, na tej ziemi, nawet gdyby były opady, to i tak większych zbiorów by nie było, bo to jest słabej jakości gleba, ale też okazuje się, że tak naprawdę to powyżej trzydziestu procent, a nawet często powyżej jednego procenta strat nie wychodzi w gospodarstwach, które utrzymują zwierzęta, bo takim gospodarstwem, które może najbardziej skorzystać na tym programie wsparcia pod kątem strat spowodowanych suszą, to są gospodarstwa od jednego do trzech hektarów nieposiadające zwierząt. Tam, gdzie są zwierzęta, naprawdę bardzo trudno jest wyliczyć te straty. Druga rzecz jest taka, że ta aplikacja ciągle nie działa, jest problem z zaciągnięciem danych, z pobraniem danych. Ja wnioskowałem do pana ministra Kowalczyka o to, by przedłużyć nabór składania wniosków, bo był początkowo piętnastego listopada, zostało to tydzień tylko piętnastego listopada.
piętnastego października chyba. Pedał, tak?
Do końca października trzeba było wnioskować o te, te wyliczenie tak zwanej straty, a do piętnastego listopada miały być pierwotnie złożone wnioski. Termin został wydłużony do dwudziestego trzeciego listopada, ale dzisiaj okazuje się, że tak naprawdę do końca roku rolnicy powinni mieć czas na to, by te wnioski złożyć, bo jeszcze ten końcówka października, początek listopada to szereg prac polowych, każdy chce się zabezpieczyć przed zimą, więc ten grudzień jest taki spokojniejszy i można dopiąć te wszystkie kwestie.
Ale, ale pod względem technicznym mamy aplikację Obywatel, zdołaliśmy zorganizować szczepienia dzięki, dzięki, dzięki cyfryzacji. Wszystko jest niby w porządku, a taka aplikacja nie działa? To jest moim zdaniem sabotaż jakiś.
No właśnie, właśnie dużo rolników na to zwraca uwagę, że, że, że jest to jakieś takie działanie, że albo dostanie małe pieniądze rolnik, albo wcale nie zdąży tego wniosku złożyć, bo to jest tak często mówione, tyle i tyle pieniędzy przygotowaliśmy, tak jak z nawozami było. Przygotowuje się pieniędzy więcej, a później połowa środków jest wydatkowana na ten cel, a połowa wraca do tej puli ministra, żeby znowu obiecywać nowe, nową pomoc, nowe wsparcie dla rolników, a tak naprawdę te aplikacje, no wydaje się, że to powinno być proste, szybkie. Mówi pan redaktor o, o aplikacji mObywatel, tylko okazuje się, że nawet do Sejmu nie wejdzie pan z dowodem, który ma pan w aplikacji, bo ma być fizycznie ten dowód osobisty, który pan ma wydany, dopiero z tym wpuszczą pana na teren Sejmu. Zresztą w sądach, u notariusza.
Ale, ale, ale przepraszam, ale to nie wina tej aplikacji, tylko wina tych, co, co, co wpuszczają do Sejmu.
Przy... No i tak, tak naprawdę ci, tych, którzy tworząc e, aplikację mObywatel, to powinno dać szerokie możliwości, czy w sądzie, czy u notariusza, no bo skoro ktoś odpowiada, że to są dane rzetelne, uczciwe, to nie ma znaczenia, czy ja mam to w papierze, czy mam na, na plastikowym kartoniku, czy mam w telefonie.
To w, czy, czy w telefonie. Druga taka podstawowa sprawa. Węgiel. Znaczy, wiadomo, że są braki węgla i to pewno też to pan skomentuje, ale ja mam takie pytanie, troszeczkę przewrotne. No, załóżmy, że koalicja przyjmuje nowa władzę, P S L na pewno będzie w tej koalicji, o ile oczywiście przekroczy próg wyborczy, a mniemam, że przekroczy. I, i to znacznie. I czy, czy ten nowy rząd, w którym będzie dominowała Koalicja Obywatelska, czyli Platforma, zdoła przeforsować, żeby przez pięć lat zwiększyć wydobycie węgla? Czy będzie na to? Bo można opowiadać, poseł Sawicki dużo o wiatrakach mówi, mówi dużo o biogazowniach, to wszystko dobrze, ale najszybciej możemy uzyskać suwerenność, suwerenność za pomocą węgla, a to jest przecież wyklęte paliwo przez Unię Europejską.
Transformacja energetyczna jako taka, wszyscy ją popierali, mówili dużo, że ona była dobra na czas pokoju. Gdy mamy za granicą wojnę i widzimy, jak to wszystko odbija się na środowisku, to dzisiaj nie mówmy, że mamy bezwzględnie skończyć z węglem, bezwzględnie przestawić się na atom czy, czy na O Z E. Oczywiście ta transformacja energetyczna, ona powoli, ale w sposób normalny, rozsądny, odpowiedzialny powinna być prowadzona.
No dobrze, za piętnaście lat elektrownia atomowa.
Nie inwe- Tak jest, nie, nie, nie inwestujemy dzisiaj w nowe technologie w oparciu o węgiel, okej, ale przecież mamy piece, mamy instalacje, gdzie ten węgiel jest potrzebny, żebyśmy się za chwilę,
No i, i, no, ale ja bym w nowej, w nowe instalacje bym inwestował nadal, które zmniejszają zagrożenie dla środowiska, filtry japońskie czy urządzenia.
to nie, to, to oczywiście to, co jest, powinniśmy, żeby jak najmniejszą szkodę dla tego środowiska czynić, iść w kierunku odnawialnych źródeł energii, bo dzisiaj się okazuje, tak jak była ustawa wiatrakowa, która zablokowała o, o rozwój energii wiatrowej, ale dzisiaj się okazuje, że jest, jest mnóstwo wniosków w Polsce złożonych o przyłącze e, paneli fotowoltaicznych, czy to na dachach, czy to farmy fotowoltaiczne i nie ma mocy przerobowych, są przestarzałe linie.
Czy, czy, dobrze, ale wróćmy, wróćmy. Ja wiem, że ja wiem, linie przesyłowe są, ale wróćmy do węgla.
Więc dzisiaj,
Przecież górnicy nie będą fedrowali więcej jak Wincenty Pstrowski, przodownicy pracy czy coś, tylko muszą pracować bezpiecznie i, i, i wydajnie.
i dzisiaj to jest rola, i tak naprawdę powinno być rolą obecnego rządu i rola przyszłego rządu, żeby, żeby pewne kwestie w Komisji Europejskiej wywalczyć, bo nasz komisarz tak, tak mówił o Zielonym Ładzie.
No przyszłego rządu, przyszłego rządu.
Wszystko jest ważne, wszystko jest potrzebne, ale dzisiaj widząc to, to co powiedziałem, co się dzieje na świecie, bo my chcemy uzdrowić cały świat w samej Europie, a widzimy, co się dzieje w Azji, inne kontynenty, inne państwa inwestują dalej w elektrownie węglowe, inwestuje Japonia między innymi,
No na przykład tak, te, tak, tak, tak tam na przykład Japonia, która ma dodatkowe i, i no, chyba więcej, chyba więcej.
około dziesięciu chyba nawet elektrowni węglowych, a być może nawet więcej. Więc dzisiaj to musi być wszystko zdroworozsądkowe. A no tak jak usłyszeliśmy, że odejdziemy od samochodów z silnikiem diesla, silnikiem spalinowym. No nie, no musimy...
Nie, nie, ale to już nie bawiajmy. Samochód elektryczny to jest wielka ściema, większe zagrożenie dla środowiska, jeżeli chodzi o jego budowę. Potem co z tym zrobić, z nim zrobić, jak się zakończy żywy?
No kwestia później tak, utylizacji, zmiany, to dzisiaj trzeba zdrowego rozsądku w tej polityce.
Utylizację.
Nie też jak pani Spurek mówi, która chce, chce nas na inną planetę przenosić, żebyśmy nie, nie zatruwali Ziemi.
Pani, nie, przepraszam, pani Spurek, pani Sylwia to jest bardzo dobra propagandzistka, wrzuca różne, różne rzeczy i zawsze i tym sposobem sobie robi kampanię wyborczą.
Aha, rozumiem, czyli, czyli to jest nastawione tylko na, na popularność i na robienie show, tak?
I to i tym sposobem, tak, to, to na popularność i na ten. No, to taka jest moja opinia, mam mieć prawo taką opinię.
Jasne.
Panie pośle, Sytuacja, sytuacja w rolnictwie, z uwzględnieniem mleczarstwa, bo Podlasie stoi, mleczarstwem stoi.
Ciągle Podlaskie stoi mleczarstwem i tutaj oczywiście dzisiaj ta cena mleka jest jeszcze stosunkowo dobra, można powiedzieć nawet bardzo dobra, jeśli bierze się cenę za litr, ale widząc po drodze rosnące koszty produkcji, ceny energii elektrycznej, ceny nawozów, ceny pasz, no to, to gdyby dzisiaj cena mleka spadła, to wiele gospodarstw w, w województwie podlaskim, ale w całej Polsce będzie miało ogromny problem, bo nie zapominajmy, że gospodarstwa mleczne są chyba najbardziej zadłużonymi gospodarstwami, bo duże inwestycje poprowadzone w unowocześnianie obór, ale też zakup maszyn, urządzeń, to powoduje wszystko, że, że, że te gospodarstwa, które miały zobowiązania, dzisiaj jeszcze rosnące ciągle stopy i coraz wyższe raty kredytów powodują, że coraz trudniej się spiąć pewnym gospodarstwom.
Panie, panie pośle, wszyscy mówią tak, analitycy bankowi, eksperci, że, że koszty są wysokie, ale cena jest bardzo dobra. Ale a na, naszym zdaniem na horyzoncie czai się porząd, duży kryzys, powiem więcej, on, on już jest. So, do końca roku, do końca, do, do końca, nie, do końca roku się jakoś przekulamy, bo zapasy pieniędzy, ceny, a co będzie od pierwszego lutego, kiedy nowe ceny zbytu będą się kształtowały na rynkach światowych i na rynku krajowym.
To jest, no, to jest Nowa, Nowa Zelandia, to są, to są rynki.
W Polsce inflacja, bieda, zdusi popyt, wielkie sieci będą coraz więcej wymagały. E, spada cena mleka w proszku drastycznie, spada cena serów. Spadnie eksport, to to mleko będzie się kisiło w kraju. Wielkie się spada tego, więc, więc nie mo, trzeba uprzedzić przed kryzysem i państwo powinno objąć działania osłonowe.
Cena mleka przerzutowego jest coraz niższa, więc, więc
Jakie działania? Inna taryfa dla energetyczna dla gospodarstw, objęcie, objęcie zakładów mleczarskich też ulgowymi taryfami za gaz i za energię elektryczną. To są konkretne rozwiązania, które można tu i teraz wprowadzić.
tak, i tutaj na Komisji Rolnictwa, kiedy poruszałem ten problem, to usłyszałem od pana ministra Kowalskiego, że trzeba, tak, trzeba, że, że, że no, oni będą rozmawiać z zakładami, tylko kiedy?
Kowalskiego. To
Tu trzeba, tak jak pan redaktor powiedział, tu i teraz. Druga rzecz, dla gospodarstw produkujących ten zastosowany parametr, on tak naprawdę to jest miesięczne zużycie, a nie roczne dla tych gospodarstw. Dla średniej wielkości gospodarstwa w województwie podlaskim jest to dużo, dużo za mało i trzeba to zmienić, bo dzisiaj jeśli nie będzie wsparcia dla rolników, dla sadowników, dla tych, którzy mają, prowadzą produkcję pod tunelami, w szklarniach, pod foliami, no to, to za chwilę będziemy mieli bardzo wysokie ceny żywności.
Ta żywność będzie po prostu dla wielu osób niedostępna ekonomicznie, bo fizycznie może być.
A czyli spadnie popyt, spadnie popyt i ludzie zostaną po prostu, rolnicy zostaną z produkcją, zakłady mleczarskie będą tylko musiały najtańsze badziewie produkować, bo to wymogą ceny wielkie sieci handlowe.
Tak jest. A jeżeli to będzie, jeżeli będzie tak, ta, ta zasobność ekonomiczna Polaków coraz słabsza, no to będą wybierać to, co najpotrzebniejsze. Nikt nie, nie będzie sięgał pro, po, po produkt wyższej jakości, lepszy, tylko będzie wybierał to, co, to, co
No a, a mi o to chodzi. Jak będzie nadmiar mleka, a mamy nadmiar mleka, bo eksport stanie, to za, z, zacznie się wojna polsko-polska.
Tu jest,
Każdy będzie obniżał ceny, żeby wejść na półkę do wielkich sieci handlowych.
tu jeszcze jest duży problem, na co pan tutaj redaktor zwrócił uwagę, bo my byliśmy tak naprawdę konkurencyjni, jeśli chodzi o eksport, bo mieliśmy tańsze koszty wytworzenia. Dzisiaj, jeśli to wszystko idzie w górę, za chwilę możemy nie być konkurencyjni, stanie nam eksport i wtedy
No, no właśnie, nie możemy, będziemy konkurencyjni, bo nie będzie można wytwarzać mleka w proszku, proszkować mleka ze względu na wysokie koszty energetyczne, nośników energii.
no wysokie koszty, tak. Ale to nie tylko mleko w proszku, ale tak naprawdę koszt wymaga.
Ale mleko w proszku jest podstawowym eksportowym i zdejmuje nadwyżkę krajową.
Tak.
No.
Więc dzisiaj może trzeba by było się zastanowić nad tym, żeby interwencyjny skup przeprowadzić już w tej chwili, żeby regulować później ceną.
A czy interwencyjny skup to się różne, to Unia, pozwolenia, zanim, zanim no, komisarza ma, nie, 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 to, to, to już nawet jest tego, bo zawsze ciocia Unia interweniuje, nawet jak może, to zawsze po fakcie.
Ale, ma, ale mamy, panie redaktorze, mamy komisarza i, i powinien działać na, na, na rzecz Polski.
Naszym zdaniem powinny być inne taryfy na energię dla zakładów przetwarzających żywność, żeby ta żywność tań, była tańsza.
Tak. No bo my dużo mówimy o bezpieczeństwie żywnościowym, a z drugiej strony, no co, co w tym kierunku jest robione? Nic.
Znaczy mówimy dużo, szczególnie teraz na dożynkach mówiliśmy, a za rok, jak przed wyborami, o, jakieś po, po, popłyną,
Tak. No tutaj widzimy, jak ewoluowało stanowisko posłów, którzy jeszcze chwilę temu byli za piątką Kaczyńskiego, chcieli bezwzględnie wszystko wprowadzać, a dzisiaj są już największymi przyjacielami rolników i stają na dożynkach tutami.
no, no, ale, ale trzeba przyznać, że minister Ardanowski zachował się honorowo, jako jedyny z ministrów odszedł, zapłacił cenę polityczną i du, wielu rolników bardzo go szanuje za ten.
Już nie mówię o tym, co było. Tak, tak. I, i, ale też ostatnio taka była podobna piątka, jeśli chodzi o producentów rzepaku, bo gdyby ten projekt, który ministerstwo przygotowało, został prze, przeprowadzony przez Sejm, przez Senat, milion ton rzepaków nie byłoby potrzebne dzisiaj.
No to by połowę rzepaku poszło, tylko pięćset tysięcy, no.
Nie, tak ogólnie chyba jest około dwóch milionów, a, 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 a milion Nie byłby potrzebny ten, który idzie na dodatek bio, tak, do, do paliw, bo prezes Obajtek wymyślił sobie, że może to zamienniki sprowadzić e, za, za, za niższą cenę i, i będzie wszystko hulać dalej. No nie może tak być, bo są producenci, którzy od lat się tym zajmują, przygotowali, zainwestowali pieniądze i dziś ta przewidywalność musi być, bo tak jak czy to chodzi o rolnictwo, czy to chodzi o właśnie odnawialne źródła energii i przepisy prawa z jednej strony i ta cena powodują to, że no nie jesteś w stanie zaplanować czegokolwiek sobie. Dzisiaj e, mówimy o tym nowym już, e, nowym projekcie, czyli planie strategicznym, o nowej perspektywie środków e, tych finansowych z Unii Europejskiej, ale nikt nie mówi o tym, że osiemnaście miliardów jeszcze jest w ogóle niewydatkowane, że opóźnienia są duże, że sześćdziesiąt jeden procent dopiero rolników rozliczyło swoje projekty. To są dzisiaj bardzo ważne tematy, bo z, z perspektywy dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty naprawdę zgodnie z zasadą N plus trzy byłoby to do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ze względu na te covidowe rozstrzygnięcie jest to przedłużone o dwa lata, ale to jest czas już na rozliczanie, a nie na ogłaszanie nowych naborów.
W poprzedniej perspektywie finansowej.
No ale też zobaczmy, w momencie, kiedy
To gdzie te osiemnaście miliardów jest?
jest nie, nie, nie ma w żadnej alokacji tego, tylko jest jeszcze ogólnie dostępne, nie, nie zostało jeszcze.
A wartość tych pieniędzy spada.
Oczywiście, że tak, no ale z drugiej strony te inwestycje powinny być prowadzone, to co pan redaktor powiedział, żeby obniżyć koszt wy, wyprodukowania energii, żeby rolnik mógł zainwestować sobie w różne roz, rozwiązania, żeby te koszty obniżać. A co my widzimy? No, ministerstwo wymyśla program na wymianę pokryć azbestowych. Oczywiście w dalszej perspektywie jest to ważne, bo do dwa tysiące trzydziestego roku e, powinniśmy wymienić te, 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 te pokrycia. Ale dzisiaj, kiedy mówimy o coraz wyższych kosztach funkcjonowania gospodarstw i, i, i zakupu środków, powinniśmy po, po, postawić na właśnie odnawialne źródła energii, żeby każdy rolnik mógł z tego korzystać, żeby sobie obniżył rachunek za prąd, a nie dzisiaj, no tak, za chwilę blacha, która potrzebna będzie w głównej mierze, to jest blacha, pokrycie blachowe będzie coraz droższa. Więźba, bo jak się zdejmie ten azbest i się okaże, że trzeba wymienić łaty, kontrłaty, krokwie, to, to za chwilę drewno budowlane będzie droższe. No i wymiana tyczek chmielowych. To są główne dzisiaj założenia, które już są finansowane z K P O, którego nie ma. Co dalej? Bo te środki naprawdę dzisiaj już powinny pracować.
Dobrze, to jak dojść do K P O? Czy trzeba pomóc temu rządowi?
To my chcemy pomóc temu rządowi jako Polskie Stronnictwo Ludowe. Proponowaliśmy poprawki do projektu prezydenckiego, które by dawały możliwość odblokowania tych środków. Dzisiaj, dzisiaj no, trzeba spełniać te kamienie milowe, na które się premier Morawiecki zgodził, bo jeśli pojechał,
Ale dzisiaj, dzisiaj. No to szybko tych, szybko tych pieniędzy nie dostaniemy.
no jeżeli się zgodził na, na, na to, żeby te, te kamienie były realizowane, bo te środki powinny pracować na rzecz polskich rolników, przedsiębiorców, samorządów, bo, bo widzimy, co się dzieje. No, dzisiaj Polska staje w ciemnościach. Słyszymy coraz więcej, coraz więcej miast decyduje się, żeby wyłączyć.
Dobrze, bez tej gry wstępnej, panie pośle, konkretnie, czy stronnictwo y, będzie głosowało za odwołaniem Zbigniewa Ziobry, który, tak mówią wszyscy, nawet w PiSie, jest hamulcowym, jeżeli chodzi o pozyskanie.
No, będziemy głosować za odwołaniem, bo to Solidarna Polska nie chciała przyjąć w polskim parlamencie ustawy, która powodowała.
Czyli żaden poseł z P S L u się nie, nie, nie wyłamie.
No mam nadzieję, że no dzisiaj nie mogę gwarantować, mam, mam nadzieję, że żaden poseł z P S L u się nie wyłamie, że zagłosujemy.
Bo różnie bywało, bo różnie to bywało.
Dzisiaj te pieniądze są bezwzględnie jak najszybciej potrzebne dla Polski.
I trzeba pomóc temu rządowi, bo to, to jest jednak pieniądze nie dla rządu, ale dla wszystkich.
Ale oczywiście, że tak, bo to do, dotyka każdego z nas, coraz wyższe koszty, które, które dotykają wszystkich Polaków, niezależnie na kogo głosowali, na kogo będą głosować. I dzisiaj te środki trzeba odblokować. Tu też jest duża rola oczywiście polityków też z opozycji, bo te, to, to, nie jest, to nie są pieniądze dla PiSu, to są pieniądze dla Polski.
Nie można kalkulować i, i nie można kalkulować, że im gorzej, tym lepiej.
Z jednej strony nie, nie wolno tak podchodzić, bo to naprawdę jest nie, nieuczciwe wobec wszystkich Polaków. Dzisiaj trzeba i środki z K P O i to, co mówię, wydatkować pieniądze, które są w tej perspektywie jeszcze, bo one za chwilę wrócą do Brukseli niewydane. A agencja, no ja rozumiem naprawdę i jestem za tym, żeby wspierać koła gospodyń wiejskich, cyfrowe koło słyszę w tej chwili, ale jest tak, tak, tak zwane, są działania, które powinny być jak najszybciej prowadzone. Modernizacja, rozbudowa pewnych, przecież my musimy dostosować się chociażby do dobrostanów, tak?
Dobrze, po, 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 tak, ale powiedział pan pewne tutaj sprawy, które są konieczne do zrealizowania. Czy to już jest ujęte w programie rolnym Polskiego Stronnictwa Ludowego? Jak na razie o takim programie nie słychać.
Nie, jest, jest, jest program i, i ten program, który ewaluuje, ale już w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy do przykładu w dziewiętnastym,
Nie, nie, nie. Chodzi mi aktualny formy, program, który będzie, który będzie dyskusją, yy, dy, możliwy do dyskusji w czasie kampanii wyborczej, a nie, a nie czarujmy się, mamy, jeszcze, mamy kampanię wyborczą właśnie tu i teraz, zaczęła się.
nie, z, ten program jest tworzony w tej chwili, będzie przedstawiony za chwilę i tutaj też mówimy, na chociażby rolnicy powinni zarabiać na produkcji energii dodatkowo do tego, co robią, tak jak jest na, na zachodzie Europy.
Ja, ja, ja wiem, ja wiem, to, to umówimy się na, umówimy się na osobną tę sprawę.
Dobrze, ale też a,
Mam tylko jedno pytanie, czy takie, czy takie autorytety jak yy, Poseł Kalin, europoseł Kalinowski, Czesław Siekierski i inni, którzy dużą rolę odegrali w P S L-u, czy Waldemar Pawlak, będą uczestniczyli w tworzeniu tego programu?
Tak, dwudziestego piątego listopada spotykamy się na dużej debacie w województwie podlaskim, w Bielsku Podlaskim, i, ale też spotykamy się, przygotowujemy ten program, żeby to, to wykorzystać to doświadczenie.
Ale nie, nie, ale nie, ale, ale nie, nie, ale nie w sali w Bielmleku będziecie.
Nie, w, w Bielskim Domu Kultury czy, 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 czy w innej sali konferencyjnej.
A będzie otwarta konferencja?
Tak, będzie otwarte spotkanie z rolnikami.
Dostaniemy zaproszenie?
Oczywiście, zaprosimy tu wydawnictwa rolnicze, wydawnictwa regionalne, chcemy, ale po, poradnik rolniczy oczywiście, taki tygodnik Poradnik Rolniczy otrzyma zaproszenie na pewno i mam nadzieję, że skorzysta z tego zaproszenia.
Nie, przede wszystkim Tygodnik Poradnik Rolniczy. Tygodnik. Na zakończeniu wspomniałem tutaj ciepło o ministrze Ardanowskim, bo cenię go, szanuję, chociaż nie, nie we wszystkich sprawach się zgadzamy, bo ja się z nim, ja się z nikim nie zgadzam, można powiedzieć. Do każdego mam jakieś ale, ale no, cenię ludzi, którzy walczą. I mam, mam takie pytanie. W tej kampanii wyborczej będzie główną, jedną z głównych tematów będzie, będzie reparacje wojenne, odszkodowania od Niemiec. Ja ubolewam nad tym, ale czy tak ponad podziałami politycznymi nie powinniśmy wytłumaczyć Niemcom, braciom Niemcom, szczególnie niemieckim rolnikom i unijnym, jak ucierpiała wieś polska w czasie drugiej wojny światowej od Niemców, ale też od, ale też od, yy, yy, od Rosjan.
Rosjan.
No. Ma pan jakieś takie yy, rodzinne, rodzinne przypadki?
No akurat wojna bardzo dotkliwie potraktowała moją rodzinę, bo z jednej strony i z drugiej. Moi pradziadkowie zostali wywiezieni na Syberię, mój dziadek, żona, pierwsza żona dziadka zmarła na Syberii, dziad, pradziadkowie zostali tam, dziadka brat zginął jako oficer Wojska Polskiego w Katyniu, a z drugiej strony tata mojej mamy był pod Borami Tucholskimi wzięty do niemieckiej niewoli, przeszedł niewolę, później jeszcze doświadczony przez służby bezpieczeństwa, więc to, to są takie tragiczne historie. I dzisiaj faktycznie, chociaż kiedy była przyjmowana uchwała dotycząca reparacji, wtedy wszystkie ugrupowania polityczne były za tym.
Nie, ale nie chodzi robić na tym wielkiej polityki.
Nie, ale, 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 ale że ta zgoda powinna być wśród wszystkich, tak?
Chodzi, mi, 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 mi chodzi o to,
I dzisiaj w sposób dyplomatyczny trzeba tego dochodzić, bo nie krzykiem, nie awanturą, ale rozmową, bo, bo my przez lata podnosiliśmy się po tym, co, co nas spotkało, tak?
tak, tak, zgodzę.
Przecież ta wspólna polityka rolna od lat pięćdziesiątych już zasilała gospodarstwa niemieckie, francuskie I, i były dodatkowe pieniądze, a my się podnosiliśmy, odbudowaliśmy Polskę ze strat wojennych.
Ale czy, ale jako konkretnie, moim zdaniem, i to nad tym czuwa minister Ardanowski, powinien powstać list do rolników niemieckich, ukazujący twarde dowody szkód, jakie wyrządzili hitlerowcy w Polsce. Przecież to jest prace przymusowe, za świniaka pod ścianę niezakolczykowanego, rab, rabunek, grabione, rabunek.
No też grabione wszystkie wsie, wsie, dwory, różne miejsca, tak?
Przecież to wszystko, wszystko trafiło do Niemiec albo na potrzeby armii niemieckiej. Robotnicy przymusowi, cztery miliony sztuk bydła, dwa miliony koni, ileś tam trzody chlewnej, to wszystko plus ofiary, pacyfikacje czy coś. A no wszyscy udają, że, że to po prostu było, że to było osiemdziesiąt lat temu i nie warto o tym gadać. No, przecież Polska nie była, nie była wtedy suwerennym krajem, nie mogła wystąpić w odpowiednim czasie o reparacje.
No, tak naprawdę no, po osiemdziesiątym dziewiątym można było cokolwiek zrobić. Być może, no pewnie było za mało zrobione, bo ta dyplomacja powinna działać, bo nie ma tak naprawdę takiego rozstrzygnięcia sądowego, że ktoś powie tyle i tyle macie zapłacić i Niemcy od razu będą gotowi te pieniądze wyjąć i zapłacić. Ale skoro jesteśmy w ramach jednej wspólnej Unii Europejskiej, skoro działamy w oparciu o wspólny rynek, no to te pieniądze powinny się znaleźć i, i takie odszkodowania powinny być wypłacone. My od początku jako Polskie Stronnictwo Ludowe mówimy, że te pieniądze, te reparacje się Polsce należą, powinny być, bo tam stanowisko...
Tylko nie, nie wrzaskiem, nie hałasem.
Nie, no my musimy też silną pozycję budować mimo wszystko, bo dzisiaj słyszymy, zwłaszcza w mediach publicznych, jakiego mamy wroga w Niemczech, tak?
Nie no, trzeba doceniać, Niemcy jest naszym największym partnerem handlowym, że, że oni nie, nie, nie.
To, to jest, to jest nasz partner handlowy, to jest nasz sąsiad, a my nie możemy dzisiaj i na wschodzie mieć wroga, i na zachodzie, tak?
No ale nie, nie ale, ale ja nie, nie za tym, ale muszy, muszą Niemcy twardo wiedzieć i, i, i oddech nie, no, no i, i no.
Poznać nasze oczekiwania, nasze twarde stanowisko w tej, w tej sprawie i to powinno być, mówię, i dyplomatycznie, i przedstawiciele rządu odpowiedzialni za, za, za te wszystkie obszary rozmawiać.
Tak, i to, to poza, to dyplomacja, dyplomacja krok po kroku, pro, procesy sądowe i takie rzeczy, a nie, a nie wrzaski.
Dokładnie tak. Dokładnie.
Panie pośle, dziękuję za przybycie do tygodni, Tygodnika Poradnika Rolniczego. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. I proszę uprzejmie o ten właśnie program, żebyśmy mogli konkretnie porozmawiać i po prostu stronnictwu życzę, żeby mniej tej piany przedwyborczej, a więcej konkretów.
Dobrze?
Tak traficie na wieś.
Super.
Aha, jeszcze je, zapytam na zakończenie. No, czy szykuje się jakiś sojusz programowy, można powiedzieć, w tle polskie rolnictwo z AgroUnią, czy to są tylko takie fejki?
To nie są fejki. Rozmawiamy z liderem AgroUnii, rozmawiamy z działaczami AgroUnii w terenie, no bo ta, musimy budować też koalicję na rzecz polskiego rolnictwa. Widzimy ponad podziałami, bo jeśli widzimy, że w Komisji Rolnictwa jest wiele osób, które w ogóle nie mają ani związku z wsią, z rolnictwem, ani wiedzy, no to o czym na tej komisji rozmawiać i z kim?
Ponad podziałami politycznymi.
Więc tutaj te osoby, które, no tak jak wspomniał pan redaktor o ministrze Ardanowskim, ja mogę w niektórych się obszarach nie zgadzać, ale cieszę się, że jest ktoś, kto potrafi odważnie mówić, mimo tego, że, że pożegnał się ze stanowiskiem. I dzisiaj w wielu kwestiach on no, jest jednak dla wielu posłów PiS autorytetem i to, co mówi, no czasem dociera do innych.
Trzeba też pamiętać, że i w opozycji potencjalnej, bo PiS będzie w opozycji, też niech będą posłowie, którzy znają się na rolnictwie, a nie tylko sieją nienawiść.
To oczywiście, dokładnie tak. Dokładnie tak.
To dziękuję. Jeszcze raz dziękuję za, za rozmowę i mam nadzieję, że zobaczę się, zobaczymy się w tygodniku Poradniku Rolniczym.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.